Dziś otworzę kalendarz z promocji aż czterdzieści procent taniej Sinsaya. No kochani, zarąbiste oferty teraz. Z racji tego, że rozpoczął się grudzień, kalendarze, które jeszcze zostały w sprzedaży, są mocno przeceniane, więc dzisiaj właśnie otworzę jeden z nich. Wrzucam Wam oczywiście do niego linka. Uwaga, tych kalendarzy za dużo nie ma, no bo wiadomo, jak jest dobra cena, to szybko się wyprzedają. Wrzucę Wam też linki do innych kalendarzy właśnie na Sinsayu, które e, warto zwrócić uwagę. Na przykład ten z kulami jest mega fajny i taniutki, też przeceniony. W opisie również znajdziecie link do sweterka, który mam na sobie z takim jakby przepięknym, biżuteryjnym, bym wręcz powiedziała, motywem z racji na tą złotą, świecącą nitkę. Więc rozpoczął się grudzień, a ja dalej będę dla Was otwierała fajne kalendarze i zestawy, opłacalne rzeczy. Jeżeli chodzi o vlogmasy na moim kanale, też będę je nagrywać, ale słuchajcie, dalej jestem chora, więc po prostu nie robię nic, tylko leżę w łóżku, więc jak tylko dojdę do siebie, to takie odcinki też będą. Jak wygląda ten kalendarz adwentowy? Jego cena teraz po tej promocji to tylko dwadzieścia dziewięć złotych. Nie trzeba żadnego kodu rabatowego, po prostu są przecenione na stronie, więc średnio za jedno okienko wychodzi złoty dwadzieścia cztery, a powiem Wam, że w niektórych okienkach jest więcej niż jeden produkt. Tutaj mamy takie kolczyki w kolorze złotym, jakby przeplatane sznureczki. Numer dwa, początkowa cena tego kalendarza to czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc jest on przeceniony aż czterdzieści procent taniej. I tutaj mamy jakiś łańcuszek. Łańcuszek z takimi złotymi kuleczkami. Z tyłu widzimy, że jest to raczej krótki, więc to bransoletka. Numer trzy. Kalendarzy adwentowych w Sinsayu w tym roku było bardzo dużo z biżuterią. Były też dostępne te z poprzedniego roku, ale ta wersja to jest właśnie z obecnego roku. I zobaczcie, trzecie okienko i dwa produkty. Dwa pierścionki, takie bardzo ładne, delikatne, jeden z większym kamieniem, a drugi z delikatnymi cyrkoniami. I czas na zawartość czwóreczki. Bardzo dobrze ten kalendarz jest zapakowany, ponieważ tutaj ten kartonik jest przytwierdzony, więc nic nam nie będzie uciekać i znajduje się tutaj taki złoty łańcuszek, więc pewnie jakieś za chwilę zawieszki do niego znajdziemy i on jest taki krótszy, więc jest to bransoletka. Piąteczka, przepraszam za mój odrost na paznokciach, ale musiałam w tym tygodniu odwołać moją wizytę ze względu na moją chorobę i gorączkę, ale po weekendzie mam kolejną wizytę, także już będę nowe paznokcie. Słuchajcie, tutaj mamy przepiękną zawieszkę, gwiazdkę właśnie z takimi oto cyrkoniami, bardzo ładna. Szóstka, jak na Mikołajki przystało, e, okienko duże. A jeżeli chodzi o kalendarze z biżuterią z Sinsaya, no to jest to trzecia wersja, możecie dwie wcześniejsze zobaczyć na moim kanale i tutaj mamy takie Piękne, zwisające kolczyki. Jeden mi tutaj trochę uciekł, niech wraca. Kolczyki to piękne, takie długie, zwisające cyrkonie. Czytałam komentarze pod poprzednimi e, kalendarzami właśnie z biżuterią Sinsaya i pisałyście mi, że kupiłyście ten kalendarz. Numer siedem. Jedna z Was napisała, że właśnie miała te długie kolczyki na sobie i e, wyglądały naprawdę jak Swarovskiego, że zebrała mnóstwo komplementów, więc fajnie się noszą. Na pewno na plus, że te kolczyki są lekkie. I w siódemce mamy kolejny łańcuszek. Tym razem po długości widzę, że jest on o wiele dłuższy, więc mamy tutaj do kompletu naszyjnik i ósemka, czyli zakładam, że czas na jakąś zawieszkę albo może mniejsze kolczyki, jak uważacie? Znajduje się tutaj, słuchajcie, ani zawieszka, ani kolczyki. Zresztą w sumie można to też wykorzystać jako zawieszkę, ale to jest po prostu taki pierścionek na gumeczce z koralikami a la perełkami i to jest coś takiego bardzo modne teraz. Numer dziewięć. Ja bardzo lubię biżuterię z kamieniami naturalnymi i właśnie wiele firm obserwuję i widzę, że mają w swoim asortymencie właśnie tego typu pierścionki i czas na dziewiątkę. Mamy tutaj również perełki, ale tym razem są to po prostu kolczyki, takie kuleczki, na końcu właśnie perełkowe, no i kółka. Dajcie znać w ogóle, jaki lubicie najbardziej kształt kolczyków i czas na dziesiątkę. Jeżeli chodzi o kalendarze adwentowe z Sinsaya, to w tym roku naprawdę zaszaleli, bo były właśnie wersje z ozdobami do domu, była też wersja beauty, a teraz czas na kolejną wersję naszej gwiazdki, bo już była taka zawieszka, a tym razem w okienku dziesiątym znalazły się kolczyki właśnie z tymi kryształkami. Pięknie się błyszczą, ślicznie to wygląda. I czas na jedenastkę, poprosimy o powrót ostrości. Udało się. I w jedenastce zakładam, że znajdzie się jakaś zawieszka. Nie, jest to, słuchajcie, pierścionek i pierścionek jest naprawdę bardzo ładny. Wygląda troszeczkę jak linka, jak sznurek. Ma tutaj również na środku malutką cyrkonię, a z drugiej strony, a nie pokażę wam, <laughs> jest tutaj po prostu cieńszy. dwanaście tutaj okienko mniejsze i jesteśmy już dokładnie w połowie kalendarza adwentowego. Tutaj mamy zawieszkę z takim dość dużym kryształkiem. Spójrzcie, jaka trzynastka duża, naprawdę okienko zapowiada się dość, dość okazale. A w środku znajdują się duże kolczyki w kolorze złotym koła. Już się wyciągam, żeby Wam pokazać, ale od razu biorąc je do ręki mogę powiedzieć, że naprawdę są lekkie, bo ja się kiedyś zraziłam do kolczyków właśnie, że były bardzo ciężkie. No i ten kalendarz adwentowy wypada naprawdę bardzo spoko ze względu na to, że ta biżuteria jest uniwersalna. Myślę, że takie kolczyki wielu osobom się spodobają i czas na czternastkę. Tutaj ponownie mniejsze okienko, a w środku znajduje się kolejna zawieszka perełkowa. Tak wygląda ta zawieszka. Mamy kolczyki, mamy pierścioneczek, także jest dużo rzeczy do kompletu. I teraz słuchajcie, tutaj zaraz obok pojawiła się piętnastka, nieco właśnie większa, więc sprawdźmy jej zawartość, na przykład czy będą dwie rzeczy.
A może jedna, zaraz zobaczymy. No dokładnie tak. Mamy tutaj dwie pary kolczyków i tak wyglądają te kolczyki. Mamy tutaj kryształki oraz perełki, takie po prostu zwykłe wkręty. Szesnaste okienko też jest tutaj nieco większe, jak widzicie, więc od razu sprawdzajmy zawartość, co tutaj się kryje. Mamy tutaj um, kuleczkę na łańcuszku i jest to właściwie więcej niż jedna kuleczka, ponieważ tutaj mamy ich więcej i jest to taki delikatny, bardzo ładny naszyjnik i siedemnastka. Zobaczcie, tutaj przechodzimy praktycznie do końca kalendarza adwentowego i coraz większe tutaj mamy okienka i ponownie dwie sztuki biżuterii, więc już w trzech okienkach było więcej niż jedna rzecz, więc powiem Wam, że tutaj to po prostu ten kalendarz wychodzi za złotówkę, za sztukę albo za po prostu, nie wiem, parę kolczyków. No gdzie coś takiego kupisz? No więc taka oto biżuteria, pierścionek złoty z taką drobną perełką, a drugi to po prostu taki zwykły. I numer osiemnaście przed nami znajduje się tutaj śliczna zawieszka z cyrkoniami. Tak ona wygląda, takie kółeczko przepięknie mieni się tutaj w świetle i przed nami duże okienko numer dziewiętnaście. Szybko sprawdzam zawartość, bo nie mogę się doczekać i przepiękne kolczyki. No ja właśnie powiem Wam, że kolczyków nie noszę, ale chyba muszę ponownie przebić uszy, bo jak widzę właśnie tego typu kolczyki, to naprawdę na maksa one mnie zachęcają. Przepięknie wyglądają, naprawdę jestem nimi zachwycona. Dajcie mi koniecznie znać, jak obejrzycie cały kalendarz, która biżuteria najbardziej Wam się spodoba, a lecimy teraz z dwudziestką i znajduje się tutaj kolejny pierścionek, właśnie taki kuleczkowy. I numer dwadzieścia jeden, tutaj naprawdę spore, spore opakowanie, więc zobaczmy, co się w nim kryje. Kolczyki, to są takie kolczyki właśnie kółka, ale z pięknymi, drobnymi perełkami. Nie wiem, czy Wy to mogliście zauważyć, bo ciężko to pokazać. Przepiękne. I dwadzieścia dwa. Też duże opakowanie. Tak jak ja to zawsze mówię, uwielbiam czekać na koniec kalendarza adwentowych, bo tam zawsze najlepsze rzeczy się trafiają. Tutaj mamy kolejne kuleczki, które się, słuchajcie, przesuwają i jest to bransoletka. Przed nami dwadzieścia trzy, zaraz obok. Co tym razem się trafi? Mamy kolczyki. Już mieliśmy właśnie ten wzór na zawieszce. Tak się prezentują, przepięknie się mienią. Właśnie uważam, że na święta bardzo fajna ta biżuteria, ale nie tylko, więc jak najbardziej na plus, że możemy sobie wykorzystać tak naprawdę o każdej porze roku. I teraz dwadzieścia cztery, czym nas zaskoczą, kochani.
Mamy tutaj coś naprawdę na bogato, ponieważ w komplecie do kolczyków znalazł się tutaj naszyjnik właśnie taki dłuższy z cyrkoniami. Tak wyglądają wszystkie produkty, które znalazły się w tym kalendarzu. I z racji tego, że w niektórych okienkach znalazło się kilka sztuk, tak jak na przykład dwie pary kolczyków, to przeliczyłam, że jest tutaj ich dwadzieścia siedem, więc dzieląc cenę kalendarza adwentowego z promocji, czyli dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, wychodzi dokładnie złotówka jedenaście groszy za produkt, więc bardzo mało. Takie ceny kalendarzy adwentowych zdarzają się naprawdę rzadko, więc warto czekać moim zdaniem na takie promocje i uważam, że fajny to jest też na przykład pomysł na prezent pod choinkę. Można sobie wszystkie okienka naraz otworzyć, a za dwadzieścia dziewięć złotych, no to nawet w sieciówce to raczej te zestawy biżuterii są o wiele, wiele mniejsze, więc naprawdę rewelacyjna opcja. Możecie zobaczyć u mnie na kanale właśnie inne odcinki z otwieraniem kalendarzy Sinsay, a ja z moim pieseczkiem dziękujemy Wam za oglądanie, buziaki przesyłam i do jutra, ponieważ odcinki codziennie oczywiście się pojawiają. Pa!